A może daj mu. O, tego.
Ty umiesz nagrywać takie rzeczy, czy nie?
No nagrywamy.
E, dobra, sprawa wygląda tak, że mamy jeszcze jednego złoma. No i złom stoi już dwa lata. Problem jest taki, że nie wiemy, czy on odpala po ludzku. No ja tylko odpalałeś chyba niedawno.
Tak.
Działa normalnie w miarę.
Podnosi się.
<laughs> I no co, trzeba z nim zrobić zawieszenie całe i go odgruzować, no bo to samo wygląda tragicznie, ale to chodźcie to zobaczyć. Trzeba wejść przez tył, tak?
No.
Ale dzisiaj będzie miała swój pierwszy dzień jazdy. Otworzysz to dzisiaj? Tu ziemia się zapada. Nic nie działa.
Prądu ma.
Co?
Prądu już ma.
Nie ma.
Akumulator dany.
Nie.
Co, co Discovercem podjechać?
No a jak bagażnik otworzymy?
Kable tędy chyba, co nie?
A bagażnika się nie da otworzyć tako?
No nie wiem, da radę jakoś kurwa kluczykiem?
A nie ma tam rączki? W środku? Nie było. Nie ma wejścia na kluczyk. A kable sięgną tam?
Muszą!
Co?
Muszą!
O, ale k***a gruz. To spokojnie, będzie jeszcze dzisiaj piękna, ty.
Kurwa, ta tarcza takie już jakieś zardzewiała, nie?
<laughs> Trochę ta. Tu jest oceanarium w tej lampie w ogóle. Tu kluczyku baterii nie ma, to co on chce zrobić? A poczekaj. Pali? Haha! Dobra, baknęło, ty. Otworzył się? Ty! Ale k***a z***ala dymem. Dobra, a to się teraz podniesie? A weź ją zgaś jeszcze. No i wyciągnij kluczyk. No jak już mamy prąd, weź tylko kluczyk wyciągnij z niej. No i chodź. Podniesie się to?
Bajka. No podniesie, co ma się nie podnieść? Dwa miesiące temu się podniosła.
Ty, a może ona się zapadła?
No może być, bo tu grząsko.
<laughs> A weź, dobra, spróbuj nią wyjechać, no.
<laughs> No zapadła się.
Zapadła się! Ale to jak? Ty, ona się cała zapadła, jana, czaisz? Nie, no podniosła. Teraz, teraz widać, że się podniosła, ale wcześniej wyglądała, jakby się nie chciała podnieść w ogóle. Dobra, teleport robimy do miejsca docelowego.
Ale to jest jazda. Ten samochód dopiero teraz jak jest światło, to widać ogólnie jak jest cały zjebany mułem. No i dobra, o co tu chodzi? Co my musimy tu zrobić? Sprawa, <laughs> Sprawa wygląda tak, że zawieszenie całe przednie trzeba naprawić i zobaczyć w ogóle, co jest z błędami, bo w samochodzie cały czas z przodu chodzą wiatraki. Patrzcie, pokażę wam o co kaman. Tu macie wtyczkę, ale ta wtyczka jest wypięta dlatego ogólnie, bo jak odpalicie samochód i go zgasicie, to cały czas wiatraki chodzą, to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że trzeba zobaczyć, co jest z elektroniką i trzecia jest taka, że ten spoiler nie chce nam się w ogóle rozłożyć jeszcze na boki dodatkowo, ani w ogóle już schować. Czemu? Nie wiem. Trzeba będzie to rozkminić, zdemontować i zobaczyć, o co mu chodzi. No i odgruzować, wyczyścić, odkurzyć, umyć i takie inne rzeczy. I będzie super glanc lala, także nie ma co się odpalać. Zaczynamy od zawieszenia. No, także zawias koła, kobyłki, cały przód. Wjeżdża, wyjeżdża. Let's go!
Żeby wjeżdżał bez kagańca. Powikła palca.
W końcu Mateusz wziął się za robotę. Tutaj, proszę Państwa, kręci. O, coś strzeliło. Poszła. Dobra, trzymajcie się. Cześć, czapka. Ogólnie, proszę Państwa, jakbyście chcieli zobaczyć, Topek pracuje. Kręci śrubki. My też tutaj trzymamy z Mateuszem.
Co ty tam trzymasz?
A, klucz. Kolego na dole. Kręcisz?
Jak tam na górze wieje?
Wieje, wieje.
<laughs>
Nowiutki. Dobra, skręcamy.
Ten wahacz akurat musisz nawet ty zrobić. Ty zakładałeś ten wahacz.
Ty! No nie, on zakładał.
Mi się wydaje, jestem święcie przekonany, no, że to ty zakładałeś ten wahacz. A bo ty górny wkładałeś wahacz, nie?
No.
No, chłopie, ale się bałem przy tym ogólnie górnym wahaczu, nie?
Bo profesjonalisty nie było.
Nie, ty masz te kurwa skośne ręce, chłopie, nie?
O!
Co?
G L S.
Ona tu miała przyjechać?
No tak.
Ładuj tu się kurwa tą kurwą od razu obok. Trymiga! Gdzie ta paczka leży niby?
Nie wiem. O, jest paczka, bez kitu.
Ogólnie w tym odcinku pewnie będzie troszeczkę mniej niż więcej, ale to z tego względu ogólnie, że teraz jestem operatorem kamery. O, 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 o.
Jest, kurwa.
Jedną?
No tak, no. Patrzcie, ile takie gówno kosztuje. Co pękło już trzeci raz.
Ile? sto dziewięćdziesiąt złotych. Ty, pa, on ma farta, przyszło, a twoje dalej idzie. Czaisz? Pa, od razu.
No taki wydech jest w bolcu.
Człowieku, wiesz, jakim flexem on ciął katy? Takim. Starszą jak twoja głowa.
Dobry czajnik?
Lufa.
Od kiedy ja mam body? Trzy, cztery lata?
Trzy lata, max.
Trzy lata. Nie mam spryskiwaczy, tutaj jest cały, o.
W ogóle je wyje...
No.
Bo to do plastikarza wystarczyłoby dać.
No i to ja to zawoziłem już trzy razy do plastikarza, to każdy powiedział, że tego nie zrobi. Takich mamy specjalistów w Polsce. Części.
Maski kolekcjonuje chłopak.
Tak. Chcecie? Sprzedam, k***a, tanio, pomalowana w kolor, k***a, z zawiasami już sportowymi. osiemset złotych nawet to oddam.
Jak na tym, jak na, jak na giełdzie wyglądasz, jakbyś na giełdzie w zimę stało.
Sama maska kosztuje kurwa kafla. Co ja tu mogę jeszcze dać? O! Na tu się dziewięćdziesiąt dwa M trzy mogę dać dokładki do tylnego zderzaka. Drugą też mam. W kolor pomalowana.
Jaka to jest dokładka? Do czego to jest?
Do tylnego zderzaka.
Cyk, bierzesz.
A to nie jest do body?
No możesz to dodać do body, ale nie musisz. To obniża zderzak wizualnie, bo te V dziewięćdziesiąt dwa są takie...
Aha.
A to masz kurwa...
Ścięte, wiem o co chodzi. A tu masz takie proste, no. Dobra, on tu wam coś próbuje zhandlować. Seweryn, co tu się dzieje?
Śruba już jest wsadzana. Kręcimy.
To co, ja ten odpalam go, co nie?
A ta... Bolca? No wiem, no ta, oczywiście, że tak.
Kluczyki od dyska.
Dyskoteka. Teraz bolec wiedzie, będzie dyskoteka.
Zobaczcie widzowie. Dolny, górny.
Nówki.
Zakładamy koła, idziemy w bieżność.
Kółka i zbieżność. I zobaczymy ogólnie. Potem jedziemy na myjnię ją odgruzować, bo wygląda tragicznie co najmniej.
A, daj Noemu.
Ryte?
Ale ty dawaj tam od razu pod tę bramę, bo trzeba bolca kur... palić.
A, czyli odpalamy z Panamery jeszcze bolca. No to dawaj, wyjeżdżaj, to ja tego nawet nie ten. No i dobra. Jak ciemno jest, to jest ładna, bo jest czarna.
Ten, bolca zrobimy taki kinematografik. Z przodem, jak będzie wyjeżdżał.
<laughs> Cinematic. A po co go odpalasz?
A jak mam go podnieść?
Zrobione na luks.
Jest petarda, glanc rakieta. Teraz musimy ogólnie się śpieszyć, bo jeszcze zbieżność trzeba zrobić i geometrię. I zostawiliśmy specjalnie luźne śruby od tego, od y, wahaczy. Cztery sztuki, dwie lewe, dwie prawe, y, z mimośrodami, żeby chłopaki po prostu mieli lżej, żeby wjechać, od razu zrobić, mieć z głowy. Także zbieżność, geometria teraz i myjnia.
A, i w miasto. I nagrywki.
Dobra, sprawa wygląda tak, że no zbieżność geometrii zamknięta, nie zdążyło się nam, ale ustawimy ją na oko do jutra. I jutro pojedziemy zbieżność geometrii zrobić po prostu, tak będzie prościej. Coś dodać?
Nic dodać, nic ująć, oko fachowca sprawdzi, będzie luks.
<laughs> Tak, jedziemy do fachowca ogólnie zobaczyć i, i będzie chociaż na oko petarda. Kapuś, kapuś! Ja dole. Dobra, jest dzień trzeci Panamery i sprawa wygląda tak, że teraz jedziemy już naprawdę na zbieżność. Mam nadzieję, że...
Trzeba odgruzować ten samochód.
I trzeba potem jechać go w ogóle ogarnąć. Zobaczcie na lusterko. Tu w ogóle mech zielony w uszczelkach rośnie, ale to już mniejsza o to. Później wam to pokażę, bo widzieliście tylko ten samochód tak z grubsza przez chwilę. A i fotel, patrzcie to! On w ogóle nie trybi. Porsche jest tak, że jak fotel ogólnie kierowcy czy pasażera nie ma komunikacji, czyli prądu, w tych przynajmniej nowszych właśnie od dziewięćset siedemdziesiątki Panamery pierwszej i od dziewięćset jedenaście dziewięć dziewięć jeden, jest tak, że jak fotel nie jest wpięty w ogóle w tyczki na przykład, albo nie ma komunikacji, to połowa rzeczy potrafi nie działać w tym samochodzie, a tu jest na przykład coś takiego w ogóle, że zwieszają się te przyciski nieraz, no od wczoraj się ani razu nie zwiesiły, więc jest git, ale potrafi się nieraz zwiesić i najprawdopodobniej wynika to z tego, że ten fotel nie ma komunikacji pasażera. No ale zobaczymy. Muszę zobaczyć w ogóle, gdzie jest problem z tym fotelem, ale to, to już po zbieżności, geometrii i tym, co puka, bo to jest najważniejsze. A no i wiatrak z przodu zrobić, tylny spoiler jeszcze zostało, więc tak. Fotel, spoiler, wiatrak. A teraz geometria.
Dobra, mamy to. Test zaliczony, zawieszenie zrobione. Jedzie to w miarę prosto. No, w każdym razie zbliżamy się ku końcowi odgruzowania tej Panamery. Nie będzie to jakiś bardzo odcinek taki no, pouczający, że tak powiem, bo to nie ma co za dużo gadać na temat tego auta. Stał dwa lata w krzakach, to jest bardziej fascynujący fakt, że ludzie takie samochody potrafią zostawić na dwa lata i się nimi nie przejmować. A to chyba świadczy tylko o tym, że albo im się wiedzie dobrze w życiu i naprawdę mają czym jeździć i taki samochód może, mogą sobie pozwolić, żeby stał dwa lata, albo nie. Mamy następny etap, jedziemy umyć tą Panamerę w końcu. Dobra, dojechało to na myjnie. Padre się nie mógł doczekać, aż przyjadę.
Dlaczego?
Skrót.
Czego? Się pytam.
Nie mogę się doczekać, nie? Aż przyjadę.
Weź z wami to się umawiać na razie.
<laughs> Myjesz tego tego? No też jest brudny.
Jak wujek, co jest?
<laughs>
Pomp pompujemy.
Dobra, myju, myju.
O, Topek przyjechał.
O wow, jest operator.
Topek! Coś dodać, coś ująć?
Być może.
Aha, być może.
Topek. Topek, chodź, bo ty operator jesteś dobry. Ja cię potrzebuję. Ja sobie z życia nie wyobrażam.
Trudno. Płać.
Dobra, dawaj, ja to posprzątam.
Ja nie myję.
Nie, no!
Już teraz, no, już teraz. Widziałeś?
Napluję na tamto.
A Topek mówi tak. Ja nie myję. To teraz tak nie pojadę? Co?
Myślisz, że tak nie pojadę?
Topek!
Chodź, weź z operatorem bądź.
Weź kamerę, no. Ja, ja już umyję.
No teraz to środek trzeba czyścić nawet.
Środek do prania. Chodź, Topek! Chodź, Topek, środek. Ja mam, chcesz?
Wideo zakład, że to k***a nic nie da w przypadku tego auta. I ta chemia, i ta piana.
To tam.
Tamto.
<laughs> Nie no, pogo... A ten gdzie pojechał? <laughs> Ale cię obsikał, co? Jeździsz Panamerą, a żebrasz o drobne, nie? Taki lifestyle. Drobniaczki teraz, drobniaczki. Już się skończyły, to są wszystkie, jakie posiadamy. Sześć! Mycie zasadnicze.